Nazywam się Jakub Szmer, jestem urologiem z europejskim dyplomem F E B U oraz certyfikowanym andrologiem klinicznym. Dziś opowiemy sobie troszeczkę o przetrenowaniu i o tym, dlaczego ćwiczenia paradoksalnie mogą bardzo zaszkodzić Twojemu zdrowiu hormonalnemu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pojęciu przetrenowania. To jest bardzo istotny temat z mojego punktu widzenia ze względu na to, że bardzo często spotykam takich pacjentów właśnie w swojej własnej praktyce. Są to najczęściej pacjenci, o których można powiedzieć wszystko, tylko nie to, że mają jakieś problemy zdrowotne. Bardzo zdrowo się odżywiają, wielu z nich jest właśnie na diecie pierwotnej ewolucyjnie. Bardzo dużo ćwiczą. Trzymają się swoich zasad i swoich schematów działania, codziennie dbając o to, aby wszystkie punkty zostały wypełnione. I mimo to, mimo tego, że mam do czynienia najczęściej ze szczupłym, wysportowanym, zdrowym facetem, tak naprawdę przychodzi do mnie z badaniami i widzimy, że to stężenie testosteronu jest właśnie bardzo niskie. Ja takich facetów nazywam pacjentami z ambicjami zdrowotnymi. Problem, który ich dotyka, bardzo ich dziwi, ale mnie wcale nie dziwi. Dlatego, że dotykamy tutaj tematu przetrenowania. Tematu, który może przytrafić się każdemu. Aby omówić sobie temat przetrenowania, myślę, że powinniśmy najpierw wyjaśnić sobie, co to jest. Problem w tym, że tak naprawdę nie ma jasno ustalonej definicji przetrenowania. Mogę więc powiedzieć, że najczęściej o przetrenowaniu możemy mówić wtedy, kiedy przestajemy widzieć już postęp w naszych kolejnych treningach. Czujemy, że mimo tego, że mamy pewien plan, nie mamy już ochoty na kolejne treningi, na uprawianie sportu. Odczuwamy słabą regenerację, braki postępów, brak apetytu na działania. Pojawiają się częste infekcje, osłabienie oraz niskie libido. Kiedy zauważamy te właśnie objawy, to przetrenowanie jest bardzo prawdopodobne. Okazuje się, że wszystkie powyższe objawy przetrenowania przynajmniej w części mogą mieć związek z obniżonym stężeniem testosteronu. U sportowców poddanych w czasie badania intensywnemu wysiłkowi objętościowemu typu cardio przez zaledwie siedem dni zaobserwowano istotny spadek stężenia testosteronu aż o trzydzieści dziewięć procent, a także pogorszenie jakości nasienia, spadek ilości plemników o ponad czterdzieści procent. Co najgorsze, parametry te utrzymywały się w obniżonym stężeniu aż przez trzy miesiące i dopiero po trzech miesiącach od redukcji objętości treningowej wróciły do normy. Dlaczego więc intensywny sport tak silnie wpłynął na stężenie testosteronu u tych mężczyzn? Aby to zrozumieć, do naszej dyskusji musimy wprowadzić sobie pojęcie stresu, zarówno stresu energetycznego oraz stresu cytokinowego. Każda aktywność, którą podejmujemy w celu poprawy funkcjonowania naszego organizmu, można rozumieć jako pewien stres dla tego organizmu. Wszystko, co robimy, aby poprawić jego działanie, zarówno sport, jak i konkretna dieta, jak i na przykład ekspozycja na ciepło czy na zimno. Wszystko to jest dla organizmu bodźcem stresowym. Z jednej strony bardzo dobrze, ponieważ tylko bodźce stresowe mogą spowodować ostatecznie wzrost i poprawę danego parametru. Z drugiej zaś strony, jeżeli stres trwa zbyt długo, zamiast krótkiego impulsu, który daje nam bodziec do wzrostu, staje się stresem przewlekłym, a tym samym podkopuje nasze działania w kierunku poprawy. Dlaczego tak się dzieje? Tutaj musimy już wejść nieco w biochemię i fizjologię organizmu, ale obiecuję, że postaram się zrobić to jak najprościej. Zacznijmy od osi mózg, przysadka, jądra, czyli osi H P G. Mechanizm działania tej osi zaczyna się w podwzgórzu. Podwzgórze uwalnia specyficzne substancje, które z kolei oddziaływują na niewielki gruczoł w mózgu, który nazywa się przysadką. Przysadka z kolei produkuje hormon nazywany hormonem luteinowym, czyli L H, a następnie ten hormon oddziałuje bezpośrednio na jądra, które w odpowiedzi produkują testosteron. Dzieje się to w komórkach nazywanych komórkami Leydiga. Z kolei każdy stres wyzwala w organizmie odpowiedź tak zwanej osi podwzgórze przysadka nadnercza. Zaczyna się od produkcji hormonu, który nazywa się C R H. C R H stymuluje następnie przysadkę do produkcji kolejnego hormonu, który nosi nazwę A C T H, a ten stymuluje nadnercza do produkcji kortyzolu. Jak na razie, mam nadzieję, wszystko prosto. I teraz problem polega na tym, że przy przewlekłej aktywacji osi nadnerczowej zarówno C R H, jak i kortyzol bezpośrednio wpływają na oś H P G, czyli oś, która ma za zadanie prawidłową kontrolę nad produkcją testosteronu. Dzieje się to na dwóch poziomach. C R H bezpośrednio blokuje przysadkę, która produkuje w odpowiedzi mniej hormonu luteinowego, czyli L H, natomiast kortyzol bezpośrednio wpływa na komórki Leydiga, hamując ich zdolność do produkcji testosteronu. Wyobraźmy sobie teraz, że taki proces ciągnie się nie dzień, nie dwa, ale tygodnie, a czasem miesiące i lata. Jest to stres zarówno na poziomie mięśniowym, spowodowanym przez przewlekły stan zapalny w mięśniach nieustannie poddawanym treningom, ale także stres energetyczny związany z przewlekłym, długotrwałym deficytem kalorycznym. Ten deficyt, nieważne czy pojawia się na drodze intensywnej, długoterminowej aktywności fizycznej, czy na drodze tak samo długotrwałego deficytu kalorycznego, efekt na oś hormonalną ma w zasadzie taki sam. Pojawia się wzrost stężenia C R H, wzrost stężenia kortyzolu, a jeżeli trwa to odpowiednio długo, te mechanizmy mogą ulec stabilizacji i mimo braku bodźca stresowego wciąż mogą być obecne w naszym organizmie. Właśnie tym tłumaczy się fakt, że nawet po zakończeniu akcji treningowych u sportowców poddanym badaniom testosteron był obniżony aż przez okres trzech miesięcy. Pamiętajmy też, że w dzisiejszym świecie są także inne kwestie, które istotnie wpływają na naszą zdolność do regeneracji i na przewlekły stres. Wszystko to, co dzieje się w domu, co dzieje się w pracy, Być może zaburzone relacje z naszymi najbliższymi, być może jakieś problemy, którymi musimy nagle stawić czoło. To są rzeczy związane z życiem w dzisiejszym zachodnim świecie. Dawno temu, jeżeli stresy pojawiały się w naszym życiu, to najczęściej były one intensywne, choć bardzo krótkie. W końcu jaskiniowiec, który musiał uciekać przed tygrysem szablozębnym, nie uciekał przed nim przez trzy miesiące, a raczej przez kilka minut, jeśli miał szczęście. Dlatego w zrozumieniu ryzyka przetrenowania należy wziąć pod uwagę wszystkie kwestie, które aktualnie są obecne w naszym życiu, nie tylko intensywność treningową. Jeśli mamy zmęczonego, zestresowanego faceta, który w domu musi sobie radzić z czwórką albo piątką dzieci i próbuje wybiegać wszystkie te problemy, co wcale nie jest niczym rzadkim, to mogę powiedzieć, że wystarczą dwa, trzy treningi i mechanizmy, które opisywałem przed chwilą, będą u niego aktywne. Natomiast jeżeli mamy kogoś wypoczętego, świeżego, zrelaksowanego, który nie ma innych problemów niż tylko i wyłącznie plany treningowe, można powiedzieć, że do takiej sytuacji pewnie doprowadzi dużo później, jeżeli w ogóle. Dlatego zawsze patrz na twoją indywidualną sytuację. Nie patrz na innych, którzy na Instagramie pokazują ci, jak długo i ciężko trenują. Musisz popatrzeć na siebie. Jeśli czujesz, że opisane sytuacje mogą być twoim przypadkiem, pierwsze co musisz zrobić, to paradoksalnie odpocząć. Zmniejszyć objętość treningową, zwiększyć ilość spożywanego jedzenia. Do tego chyba nie muszę cię namawiać. Jedzenie jest fajne. Po kilku tygodniach prawdopodobnie poczujesz się lepiej. Nie oczekuj, że efekty przyjdą w ciągu dwóch, trzech dni. Ale to się na pewno wydarzy. Pamiętaj o tym, kiedy będziesz układał swoje plany treningowe, bo testosteron jest tutaj kluczowym elementem układanki.